Dzień drugi Sweet Targów przed nami. Dużo się dzisiaj dzieje. Konkursy, super wystawcy. I co jeszcze? Sprawdźcie.
Znaczy, reprezentujemy Stowarzyszenie Rzemieślnik, które ma na celu właśnie promowanie produkcji rzemieślniczej.
Sprzedajemy nasz koncept, czyli lody kuleczkowe, bo produkujemy je przy użyciu ciekłego azotu materią kriogeniczną, czyli coś, co jest zupełnie inne niż wszystko na rynku w tej chwili.
Bez tych targów nie ma biznesu, tak jak biznesu nie ma bez relacji z klientami.
Jesteśmy dystrybutorem marki Contigo oraz naszej własnej marki Dr. Bakty, kubków termicznych.
To, za co dostaliśmy na tych targach nagrodę, to jest maszyna Vulpes w wersji drugiej. Jest to urządzenie, które sprawdza się w dekoracji takich wyrobów jak ciastka, torty.
Dzień drugi za nami, a jutro jeszcze więcej atrakcji. Bądźcie z nami!